Cześć, z tej strony Mniszek. <clears throat> Dziś sobie zagramy w Stick War Legacy. A i subskrybujcie kanały Elana, link znajdziecie w opisie. Axreya dobijamy trzy K e, i Michał Zieliński trzy tysiące K. Dobra. I pomóżcie mi też wbić tysiąc K. Rozumiem się jasno. Dobra, więc rozpoczynamy nową kampanię na normalnym. Jeżeli nie chcecie, to będę pomijać każdą nową kampanię. Ale obejrzcie się w świecie innym. Ja będę sobie to czytać, a wy sobie to przeczytać.
Surrounded by devoted to their individual technology and struggle for dominance. Each society has developed its own unique way to wage war. Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons into religion. Each believe that their way of life is the only way and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war.
Wow.
Others are known.
Dobra, pomijamy. <clears throat> No i jesteśmy tutaj, jak pomina samouczek. No i będziemy walczyć prze, prze, e, przeciw Łukrzynom. Ja mam dobrą strategię też na, łukcz, na inne narody. Głównie gniewy miecze. To będzie, to jest nazwa innego narodu. Łukrzynowie plus gniewi miecze to jest mega dobra taktyka. Opłaca się ją robić, bo wygra wtedy z każdym z narodem. Można to też kasować, dokupować coś innego. Ta skórka, którą obecnie mam, stania je te postacie i dzięki nim mogę, mam ich taniej, większą liczbę w sumie. Mogę kupować ich więcej za mniejszą sumę, bo wcześniej to górnicy kosztują sto pięćdziesiąt, a maczugi, maczugarze, nie wiem jak oni się dokładnie nazywają, sto dwadzieścia pięć. No i lecimy. Pyk, pyk. Dwa rzędy, biorę króla, wyznaczam dowódcę i atakuję.
Jeszcze jeden. Ale on nie będzie dowódcą. Ten i lecimy. Ja już tu wszystko odblokowałem. Kiedyś miałem skiny. No, wszystkie skiny do Sparty. Wtedy to było coś. Ale potem miałem, miały, miały zwarcie jakby. No proszę, wygraliśmy już. Oh, shit. Miałem małe zwarcie i mi się wszyscy, większość gier odinstalowały. Dobra, teraz wystarczy zniszczyć im posąg. I dopilnować, by górnicy nie doszli, czyli wystarczy im zniszczyć posąg. Proszę, easy winek na normalnym. Na szalonym jest najtrudniej. Mam już czterdzieści gemów. Mam, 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 dajesz. Kontynuuj. I tu mm, e, on the fort, czyli wracamy do fortu. Ulepszę ich kilof i to. Gotowe. A tu nic nie będę kupywał. Jak widzicie, mam czterdzieści gemów. No gniewi miecz Pertelant. To najlepsza taktyka jest. Bo jeszcze wygra, pokonuję każdego. Zasadzkę. Pominąć. Długniewi mieczowie. Atakują. Tu trzeba się tylko bronić, wystarczy. Jak się jest na defensie. To są alo Spartanie. Je, trzeba e, kogoś wyznaczyć i ich atakować od tyłu. Wtedy więcej H P zadajesz. Dobra, wszyscy. Mam tylko jeden padł. Słabo. Ja tu w potionów nie, nie inwestuję. <clears throat> Ale polecam te kanały. Elana kanał jest fajny, znajdziecie link do e, w opisie. Axrey robi mega fajne filmy, więc też go zasubujcie, zbiera trzy K. E, a mi pomóżcie dobić do tysiąca K. A Michałowi też pomu- pomóżcie dobić do tego, do trzech tysięcy. Link do tych wszystkich kanałów w opisie. My się tu obronimy. Jakby co oni, to nie skupiajcie się na zniszczeniu posągu, bo go nie mają w ogóle.
Mógłbym te... To jest uleczacz, on jest tylko na jedną walkę. Ale kiedy będziecie chcieli, to zrobię... To wezmę więcej. W sumie to nie. Zrobię apokalipsę zombie. Jest taki tryb apokalipsa. I na nim zagramy sobie niedługo. To jest fajna gra, polecam. Instaluj. Jak chcecie ją mieć, to install jest w sklepie Play za darmo. Polecam. Zrobię też odcinek z Age'a. To te, jeszcze jedną. No tu teraz idzie ich pięciu. Zakupię sobie tych, których mi nie zależy. A potem będzie ich trzech. I tyle. Kiedy się zajmą obroną, to nie mogą atakować. To jest plus. Dobra, wygraliśmy, więc już się zmienili. To był ostatni. Dobra. Ach. Reklamy. Widzimy się po reklamie. Dobra, już jesteśmy. O. Zero reklam razy dwa gemy, klejnoty oraz te gwiazdki do skrzynek i nieskończoność korony. Korona daje uleczają, że posąg się ulecza i że ma laser w oczach. Tych mi się teraz przyda ulepszyć. Oj. A nie górnika. Gotowe. Pole- Jak chcecie, to ja bym wam też polecił zbierać na tego. O. Kiedyś grałem i kupiłem. I kupiłem. I to jest mega wielki giant. Ja go użyję na szalonych. No. No to lecimy. Gniewi mieczowie. Musimy ich posąg. Tak wygląda ich posąg. Po tej bitwie skończymy odcinek. Dobra, lecimy. Górnicy, górnik, górnikom daję więcej z, złota z oraz e, szybciej kopią. Widzicie? Oni mogą też atakować o tym. O dwieście czterdzieści. Większy worek, więcej złota. Ja tutaj teraz ich inwestuję, nie w nie w miecze. Bo to jest dobre też.
Dobra, teraz muszę górników dokupić. Czterech. Zobaczmy, jak tam się e, strategia wroga. Czterech górników też dokupili przed chwilą. Ale oni gromadzą hajs w przeciwieństwie do mnie. Ja się na nich szykuję poważnie. Kolejnego górnika nie, teraz to. <clears throat> Szybciej. Ja im pokopię. Na szalonym, uwierzcie mi. O Jezus. Nie, proszę, nie teraz. Dobra. Jeszcze póki co nie jest aż tak źle. Moi mają więcej życia. Ech, odwołuję wszystko, co powiedziałem. Jest źle. Dokupię ich. Najlepszym sposobem na obronę jest atak. Jakby co. Ja tu się szykuję na Pertland. Jeszcze trzeci rządek i wreszcie łuczynowie. Raz, dwa. Łuczyn. Jeszcze łuczynów potrzebujemy. Dużo. Jak dużo łuczynów, dystans równa się oni dużo ich śmierć. Dobra, come on. Wezmę cztery rzędy łuczynów i postaram im się zniszczyć posąg już. By, to, by tego nie przedłużać. Ech. Dobra, lecimy. Więcej was. W następnym odcinku zrobię z tego wielką masakrę. Jeżeli oni podnoszą miecze do góry, by się zasłonić, a łuczynowie naprężają łuki, to znaczy, że wróg się zbliża. Och, no, no, nie, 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 nie. Oni mają dużą armię, widzę, więc na blisko nie mam z nimi szans. Dobrze, że zainwestowałam też w łuczynów. To mi się przyda, opłaci mi się to. Ale potem muszę zmienić cenę i dokupywać tylko dla, do nich armię. Bo to da mi większą przewagę w siłach armii. O nie. Dobra, już muszę zaatakować Perteland. Ostrzał. Zobaczę skutki bitewne.
Dobra, wycofali się. O, nawet niezłe statystyki. Jeden u mnie umarł, a u nich cała armia. Tak, jeden tutaj, dwóch razy dwa. I muszę pozbierać, się uzbroić więcej. Czy nowi są lepsi od nich. Widzieliście jak strzały w głowę. Proszę. To się jakby czyści mapa, by się nie zawalało. Trochę ich więcej damy, tyle ile nie stać, czyli tylu i atakujemy. Wyznaczę tego na dowódcę armii. Muszę jeszcze dwóch, bo ja nie lubię tak w takich rządkach. Raz i dwa. Poczekamy i atakujemy. Dobra, tak może być. Do boju, ludzie. Do boju. Przynajmniej nie polecam, ja nie umiem grać. A... O nie. Wracajmy do zamku, postaramy się zniszczyć im fort jak najszybciej. Nie, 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 nie teraz. Łukrzynowie to mogą zniszczyć. Dobra, wygraliśmy, zniszczyliśmy im posąg. Posągu górnicy wszyscy popadali, ci po się poddali i tak wygraliśmy. No i to koniec dzisiejszego odcinka. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie te kanały, które wam powiedziałem, oraz mój. No i to koniec. Tylko jeszcze zobaczcie, jak ulepszę tego miecz, bo to się powiedzie. No i cześć.
Coming like a Hellcat.